Jedno z kluczowych składników odżywczych magnez jest powszechnie niedoborowe, a to zaniedbanie stanowi podłoże dla wielu chorób. Ten pierwiastek bierze udział w ponad sześciuset reakcjach enzymatycznych w organizmie, regulując metabolizm, pracę mięśni i nerwów, a nawet stabilność nastroju. Mimo to, nawet połowa Amerykanów nie zaspokaja dziennego zapotrzebowania na magnez, co może prowadzić do kaskady problemów zdrowotnych od cukrzycy i chorób serca, przez depresję, po migreny. Wpływ na to ma wiele czynników. Uboga w składniki odżywcze, przetworzona żywność, wyjałowiona gleba, stres, intensywne pocenie się, zaburzenia jelitowe, a nawet przyjmowanie niektórych leków, na przykład leków moczopędnych czy inhibitorów pompy protonowej na zgagę. Co gorsza, standardowe badania krwi są często zawodne w wykrywaniu wczesnych etapów niedoboru, przez co wiele osób nie zdaje sobie sprawy z problemu. Badania kliniczne dostarczają przekonujących dowodów. W jednym z nich dwieście czterdzieści osiem miligramów chlorku magnezu dziennie już w ciągu dwóch tygodni doprowadziło do znacznej, klinicznie istotnej poprawy nastroju i zmniejszenia lęku. W przeciwieństwie do niektórych leków przeciwdepresyjnych, magnez działał szybko i bezpiecznie, a nawet wspierał ich działanie. Jeszcze bardziej spektakularne wyniki pokazują indywidualne przypadki kliniczne. Pacjenci z ciężką depresją doświadczali poprawy w ciągu zaledwie siedmiu dni suplementacji magnezem w formie glicynianu lub taurynianu. Niedobór często objawia się charakterystyczną trójką objawów, które łatwo przeoczyć lub przypisać innym przyczynom. Migreny magnez reguluje przepływ krwi i przekazywanie sygnałów nerwowych w mózgu. Nocne skurcze nóg magnez jest niezbędny do rozluźnienia mięśni, a jego niski poziom wywołuje bolesne skurcze. Zaparcia magnez przyciąga wodę do jelit, ułatwiając trawienie. Poza tym niedobór magnezu napędza przewlekły stan zapalny w organizmie, co jest podstawą wielu chorób, takich jak cukrzyca typu dwa, nadciśnienie, choroby serca, osteoporoza czy astma, choć istnieją doskonałe źródła pokarmowe magnezu jak pestki dyni, migdały, szpinak czy owoce morza w halibut. Ostrygi to gotowanie może wypłukiwać ten pierwiastek. Dla wielu osób skutecznym rozwiązaniem są wysokiej jakości suplementy. Kluczowy jest wybór dobrej, dobrze przyswajalnej formy. Magnez w postaci glicynianu najlepszy na relaksację, sen i niepokój. Magnez w postaci treonianu przekracza barierę krew-mózg, idealny dla zdrowia poznawczego. Magnez w postaci cytrynianu wspiera trawienie i funkcje mięśni. Unikaj taniego tlenku magnezu, jest słabo wchłaniany i może powodować dolegliwości żołądkowe. Przy górnej bezpiecznej granicy suplementacji na poziomie trzystu pięćdziesięciu miligramów dziennie przy prawidłowo funkcjonujących nerkach i minimalnych skutkach ubocznych.
Magnez jest jednym z najbezpieczniejszych i skutecznych naturalnych środków wspomagających w walce z depresją i chorobami przewlekłymi. Podsumowanie: niedobór magnezu to cicha epidemia, która może leżeć u podstaw zaburzeń nastroju, chronicznego zmęczenia i chorób metabolicznych. W przeciwieństwie do niektórych syntetycznych farmaceutyków, magnez działa z organizmem, a nie przeciwko niemu, oferując szybką i zrównoważoną ulgę. Dla każdego, kto zmaga się z depresją, wyczerpaniem lub chorobą przewlekłą, magnez powinien być rozważony jako pierwsza, a nie ostatnia linia obrony.